I w tym momencie chciałabym zaprosić pana Artura Książka, który opowie nam o biologicznych fulerenach, czyli czwartej znanej ludzkości formie węgla. Pan Artur jest prezesem firmy IMU Medical S.A. Od 18 lat związany z zarządzaniem spółkami technologicznymi, głównie w sektorze dronów. Jest egzaminatorem państwowym z Urzędu Lotnictwa Cywilnego, a obecnie koncentruje się na innowacjach w medycynie, łącząc właśnie doświadczenie technologiczne z wizją nowoczesnej opieki zdrowotnej, która jest oparta na danych i automatyzacji. Zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa. Na samym początku jest to mój debiut w takim miejscu jak Państwo. Mój drugi slajd, może od tego zacznę, a potem wrócę na tej biologicznych. Żeby było jasno, ja nie mam wiedzy medycznej, nie jestem żadnym profesorem, jestem mistrzem modeli zdalnie sterowanych, jestem instruktorem nauki latania, jestem pilotem doświadczalnym, mam kilkanaście patentów związanych z technologiami. 2 lata temu sprzedaliśmy firmę i otworzyliśmy spółkę IMU Medical, gdzie stworzyła opaskę dla chorych na Parkinsona, która mierzy stan chorego i co powoduje to, że wiemy, ile dany lek działa i pracujemy nad aplikacją, która będzie mówiła połączona z AI-em, która będzie mówiła o tym, w jaki sposób dawkować leki, żeby ten okres w Parkinsonie tych pierwszych 5 lat wydłużyć do 15, żeby mogli żyć w zdrowiu. I od tego zaczęła się nasza historia z medycyną. Dlaczego mówimy teraz o biologicznych fulerenach? Trafiliśmy na polskiego biochemika, który wiele lat pracował z roślinami i udało mu się stworzyć fajną substancję, fajny surowiec, który ma struktury fulereno podobne, czyli biologiczne fulereny. Bo są dwa rodzaje jakby tych fulerenów, zaraz powiem Państwu, o co chodzi. Generalnie biorąc, Fulleren to jest czwarty rodzaj węgla. Znamy jako ludzie grafit, grafen, diament. Każdy z nas Państwa zna. W 1996 roku trzy osoby, dwóch Amerykaninów, jeden z Wielkiej Brytanii, dostali Nobla za stworzenie i udokumentowanie nowej formy węgla, czyli fulerenów. Nazwa fulleren jest od architekta amerykańskiego pana Fullereno, który stworzył okrągłe kopuły, bardzo wytrzymałe, nie rozwalające się pod żadnym naciskiem. A ponieważ węgiel C60, czyli fulleren, jest strukturą nierozwalającą się, nie ma żadnej siły, żeby to rozłączyć. Chodzi o to, że to jest struktura, która ma połączone atomy, a dzięki temu, że się połączyły atomy w konstrukcję, w piłkę, jeżeli to mamy C70, to są takie bardziej jak piłki rugby, może być C100, C200, C300, C500 czy 500 atomów, a w pewnym momencie, jeżeli jest zbyt większa ilość atomów, to są nanorurki, czyli po prostu struktury rozerwane. W momencie, jeżeli mamy strukturę zamkniętą, czyli taką klasycznego C60, to dookoła tego węgla jest połączenie pi i się robi chmura elektronów. A te elektrony, które właściwie zaraz powiemy co i jak, no są, uważam, że ważnym elementem w naszym życiu i ten stres oksydacyjny, o którym Państwo dzisiaj mówicie, to mniej więcej postaram się w sposób taki bardziej techniczny, nie medyczny wytłumaczyć, o co chodzi. Przepraszam. Tak. Dwa słowa jeszcze powiem, wracając do tych biologicznych fulerenów, tak? Biologiczne fulereny to aktywny węgiel wytworzony z biomasy o strukturach fulerenopodobnych, czyli przypominających zamkniętą kulę zbudowaną z połączonych atomów. Jest to ważne sformułowanie, bo fulereny normalne są wytwarzane albo z grafitu pod dużą energią prądu, uderzane w pomieszczeniu helowym i są wyłapywane, albo są fulereny spalane, rozpuszczalniki spalane, które spala się plazmą i mają tam 90% czystości, 10% toksyczności. To są fulereny syntetyczne C60. Fulereny biologiczne to jest zupełnie inna substancja. Jest to węgiel aktywowany. Każdy z Państwa zna węgiel aktywowany, tylko że węgiel aktywowany klasyczny ma poszarpane atomy i gdzieś tam elektrony, obok każdego atomu są elektrony, ale nie są połączone, czyli nie są takim fajnym elementem związanym z elektronami. A w przypadku biologicznych fulerenów, dzięki tej niezwykłej budowie wokół takich cząsteczek gromadzi się duża ilość elektronów. Działają one jak magnes, czyli potrafią przyciągnąć lub oddawać elektrony tam, gdzie organizm je potrzebuje. To sprawia, że biologiczne fulereny mogą neutralizować szkodliwe cząsteczki, wolne rodniki i wspierać regenerację komórek i chronić tkanki przed uszkodzeniami. Rzecz polega na tym, że w przypadku klasycznych antyoksydantów, to pani przede mną mówiła, pokazała różnego rodzaju, to tam zachodzi reakcja chemiczna. W przypadku fulerenów zachodzi reakcja fizyczna, czyli po prostu jest tak, że dany elektron jest użyczany danemu wolnemu rodnikowi, przyciąga go do siebie, do tego węgla i przez to, jak powiedziałem wcześniej, te elektrony nie są odszczepialne, to ten wolny rodnik, doczepiając się do takiego węgla, fizycznie się nie odszczepia. Ja pokażę taką symulację. Będzie łatwiej nam rozmawiać, potem cofnę. Tak, poproszę. Jest to symulacja oczywiście, no ale wiadomo, komórka, mitochondria, wolny rodnik. W momencie jak wolny rodnik zabierze brakujący elektron, no bo wiemy, że coś się dzieje, że wolny rodnik to cząsteczka tlenu z brakującym elektronem, czyli musi to skądś sobie zabrać, nie jest w stanie się uspokoić, musi skądś ukraść ten elektron, więc albo ukradnie to właśnie z komórki, albo tam z białka na przykład. Fuleren ma mnóstwo elektronów obok siebie i je użycza, czyli przyciąga, a przez to, że nie jest odczepialny, czy jest reakcja fizyczna. I on po prostu w układzie krwionośnym przenosi się jak każdy węgiel i ściąga sobie różnego rodzaju, że tak powiem, wolne rodniki, oddając im elektrony i tak powstaje reakcja fizyczna, nie chemiczna w żaden sposób, co powoduje to, że potem jako zwykły węgiel jest wydawany z organizmu w postaci kału, moczu czy potu. To tak, jeżeli chodzi o co chodzi z tym wszystkim związanym takim klasycznym, jak ten mechanizm działa cały. Nie wiem, czy Państwo wiecie, czy nie, ale stwierdziłem, że tak jak wspomniałem, my wiele lat budowaliśmy maszyny, czyli roboty i stwierdziliśmy, że no, spróbujmy zrozumieć, na czym polega te nasze życie, tak? Jak ten organizm działa, a tak naprawdę jest to energia. No nie mamy energii, nie mamy siły, czyli tak zwane elektrony, tak? Czyli elektrony odgrywają kluczową rolę w naszym organizmie, są obecne w każdej cząsteczce, zarówno wewnątrz komórek, jak i w otoczeniu. Znajdziemy je między w strukturach białek, takich jak kolagen, który budują nasze tkanki, a także w błonach komórkowych. To właśnie dzięki elektronom możliwe są wszystkie procesy życiowe, od oddychania komórkowego przez myślenie, aż po gojenie się ran, tak? Można więc śmiało powiedzieć, że elektrony są dosłownie wszędzie i bez nich w naszym ciele by się nic nie działo. Okej, ruszając palcami, wiadomo, układ, używając, że tak powiem, elektrony są nam potrzebne, żeby działał organizm, mówiąc w skrócie działania. I teraz, żeby teraz jeszcze raz. O, dobra.
Tutaj postaram się jeszcze to, co takiego technicznego z punktu widzenia niemedycznego przekazać Państwu, a Państwo sami sobie wyciągną z tego wnioski, jak można to zastosować. Jest tak, że no wiadomo, mitochondria, Państwo wiedzą, tak, w komórkach są, wytwarzają naszą tą energię ATP. No bez tego by to nie działało. I mitochondria, żeby działały, pozyskują, wiadomo, węglowodany i tak dalej, żeby móc z czegoś tą energię stworzyć. Więc jeżeli mamy brudne powietrze, alkohol, papierosy i tak dalej, no to są również tak zwane skutki uboczne tego wszystkiego, czyli mitochondria produkują wolne rodniki, czyli cząsteczki tlenu z brakującym elektronem. I to jest ten zwany cały wolny rodnik. Jak mamy ich zbyt dużo w organizmie, no to jest stres oksydacyjny, czy jest za dużo. Wiadomo, że wolne rodniki są nam potrzebne, bo tak organizm został stworzony, że jak gdzieś jest jakiś stan zapalny i trzeba pozbyć się komórek, tak, chorych, no to wolne rodniki w normalny sposób są wysyłane w dane miejsce, żeby taką daną komórkę zneutralizować, tak? I tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o sprawę. I teraz tak. Jeżeli my taką, sekundkę, bo się tak zszedłem z tematu, ale i teraz tak, więc jeżeli my pomożemy organizmowi zmniejszeniu stresu oksydacyjnego, czyli zmniejszając wolne rodniki, że będzie ich mniej, to same mitochondria, że tak powiem, będą mieć łatwiej pracować. Są różnego badania, zaraz pokażę listę badań, bo w sumie jest bardzo dużo, w tysiącach badań potwierdzających to, co mówię wszystko. Jest tak, że mitochondria to tak jakby, nie wiem, znów przekażę to na formie, nie wiem, technologii maszyn, tak? Bo ludzie to idealna maszyna, perfekcyjna. Więc to jest tak jak napięcie gniazdku, tak? Jeśli jest za wysokie lub za niskie urządzenie, czyli mitochondrium, działa źle, tak? Czyli jak mamy za dużo, no to za dużo wytworzy tych wolnych rodników. Jak jest za mało energii dla mitochondrium, no to tak wtedy mamy taki efekt, że no nie mamy siły, nie mamy energii i tak dalej. Czyli można by powiedzieć, że mitochondria są najważniejszym elementem i teraz, żeby mitochondria pobudzić, to okej, możemy suplementami, możemy lekami, możemy medytacją na przykład, ale takim najprostszym sposobem jest zrobienie treningu HIIT. HIIT to jest przez dwa i pisane, nie wiem, czy Państwo kiedyś słyszeli, to znaczy, że trzeba stworzyć sobie zadyszkę. HIIT to działa w ten sposób, że trening trwa od 3 do 5 minut i załóżmy przez 15 sekund w jednym miejscu biegamy, podnosimy nogi bardzo szybko, Przez równo 15 sekund lub 20, tyle co dacie radę, przerywacie, tyle samo czekacie, 15 sekund i znowu powtarzacie. Od 3 do 5 minut, kto ile da radę wytrzymać. Jest tak potężny proces dla mitochondrium, tak one się pobudzają. Ważne, żebyście mieli zadyszkę. No bez przesady, tak? Może być po schodach, ale HIIT przez 2 i pisane jest niesamowitym elementem, najlepszym dla naszego organizmu. Krótki trening, intensywny, w skrócie, żeby była zadyszka. I to jest jakby taka część związana z tym wszystkim. Na temat wsparcia fulerenów dla mitochondrium w szlakach obrony komórkowej, na przykład NR2A, jest link, z tego co wiem, do pobrania będzie później prezentacja, Państwo będą mogli zobaczyć. Badania. Z badaniami jest tak, że jest 8600 publikacji z fulerenami. Na dole jest link, dałem na samym końcu na PubMedzie, jest to link otwarty i tam będziecie mieć wszystkie badania, jakie są związane z fulerenami. Czy to jest na cukrzycę pierwszego stopnia, czy drugiego, czy to jest tematy neurologiczne, czy to jest Alzheimer, czy to jest Parkinson, czy to jest HIV, czy to są zapalenia wątroby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest ogromna ilość badań i oczywiście są niektóre badania mówiące o tym, że fulereny są toksyczne dla komórek, ale to mówimy o fulerenach syntetycznych, które są wytwarzane właśnie na przykład z rozpuszczalników, to co mówiłem na samym początku, czy sam ich proces technologiczny jest taki, że podczas spalania nie jesteśmy w stanie jako ludzie znaleźć technologię, żeby wyłapać tylko same fulereny, więc dlatego są też one zanieczyszczone. Jak Państwo pewnie widzieli, no mamy tutaj stoisko z naszym Auronem. Tam gdzie taki piesek robot jest. Przy okazji we wrześniu będziemy mieć już humanoidy, które będą chodziły, tak przy okazji z technologii. Pierwszy humanoid we wrześniu będzie w Europie, który dostał CE, to znaczy, że ma wyłącznik z tyłu. Czyli robot, którego można wyłączyć, bo jak na razie są humanoidy, których wyłączyć nie można, więc to będzie katastrofa. I we wrześniu będą już humanoidy, które będzie mogła sobie kupić, który będzie mógł sobie za nas zrobić jakieś czynności. To taka przy okazji trochę informacji z naszej tej drugiej spółki technologicznej, gdzie się zajmujemy na co dzień. Bo tak jak mówię, AURONN, IMU Medical jest to zbiór, zestaw, przepraszam, jest to grupa naukowców z całego świata. Technologia Mamy licencję technologię ze Szwajcarii, Liechtenstein, trochę Niemcy. To mniej więcej 12 lat trwał cały proces działania tego wszystkiego, żeby dojść do tego, co mamy. Sam surowiec w Auronie został przebadany. Produkt nie jest toksyczny. Zrobiliśmy badania na komórkach, nie wchodzi w żadną reakcję. Sam AURONN zawiera struktury fulerenopodobne, więc mamy potwierdzone przez Polską Akademię Nauk między innymi, że jest to zwykły węgiel bio, który ma struktury fulerenopodobne. To znaczy, że mamy połączone atomy z ogromną ilością chmurą atomów, więc tych elektronów, przepraszam. Więc im więcej mamy elektronów przy danej węgielku, tym więcej wyciągniemy z organizmu wolnych rodników, zmniejszając po prostu stres oksydacyjny. Patrząc na literaturę, która jest w internecie z badaniami, to można by wywnioskować, że prawie połowa chorób wszystkich to są wolne rodniki za to odpowiedzialne. Oczywiście one są pochodne, pomagające wszystkim innym, ale to jest jakby nasz główny, że tak powiem, taki współczynnik zmęczenia. Stres oksydacyjny, nadmiar wolnych rodników, no to najłatwiej, najszybciej zobaczyć można na naszych twarzach, czyli zmarszczki, tak? Więc tak się staramy, żeby jak najszybciej jakoś te zmarszczki zlikwidować, te kremy i tak dalej. Próbujemy jakoś tutaj wspomóc organizm, jeżeli chodzi, żeby te wolne rodniki jakoś tam ich się pozbyć lub dodać jakichś tam odżywczych czynności, odżywczych dla węglowodanów na przykład, czy gdzieś do komórek. Jeszcze o Auronie. Sam AURONN sam siebie nie jest czystym węglem biologicznym, czyli fulerenami biologicznymi. On zawiera 6% węgli biologicznych, fulerenów biologicznych, nazwa nasza własna, ale również posiada 30 pierwiastków, krzem, potas, magnez i tak dalej, plus 7 bardzo rzadkich pierwiastków, które są bardzo potrzebne naszemu organizmu, plus krzemionkę. Krzemionkę mamy też taką, która nigdzie nie jest sklasyfikowana w żadnej literaturze i we wrześniu, jak będzie drugi nasz produkt, to też będziemy już mieć złożony patent związany z krzemionką. Tak jak mówiłem, produkt jest całkowicie przebadany, farmaceutyczny. O czystości farmaceutycznej chciałem, przepraszam, powiedzieć, nie posiada żadnych zanieczyszczeń. Jego wielkość najmniejszą, jaką mamy zbadaną przez Polską Akademię Nauk i przez naszego partnera Generika, że mamy najmniejszą 380 nanometrów. Czyli nie jesteśmy nanotechnologią, jesteśmy dużym elementem, że tak powiem, co powoduje to, że nie jest szkodliwy dla żadnego z elementów naszego organizmu. Na zdjęciu można zobaczyć, jak taki węgiel fulerenopodobny wygląda. Czyli mamy piłki które są łączone, są aglomeraty, więc im więcej jest połączonych takich węgli obok siebie, tym więcej mamy takich elektronów. Film Państwo widzieli. Moja prezentacja krótka. Mam nadzieję, że trochę przekazałem, na czym polega w ogóle taki fuleren i jaka jest, że tak powiem, różnica między biologicznymi fulerenami a syntetycznymi, ale efekt jest taki, że im więcej wprowadzimy elektronów do naszego organizmu, czyli wyrównamy, tym łatwiej nam będzie, że tak powiem, się pracowało, żyło. W przypadku takiego naszego Auronka wszystkie badania, jakie przeprowadziliśmy wewnątrz firmy i w Liechtensteinie, Szwajcarii, wynika w ten sposób, że rok czasu stosowania mamy 10 lat mniej. Fuleren sam z siebie jest nazwany cząsteczką długowieczności przez Stany Zjednoczone, jest bardzo popularny w Stanach Zjednoczonych. Badania na, niestety, bo 26 lat temu dopiero go znaleźliśmy jako ludzie, więc trudno nam to, tak powiem szczerze, powiedzieć, jak to będzie na ludziach z długowiecznością, ale nasze odpowiedniki, czyli szczury czy myszki, klasyczny, zdrowy szczur laboratoryjny żyje 22 do 24 miesięcy. Są trzy badania: Francja, Kanada i oj, zapomniałem trzeciego kraju, gdzie są potwierdzone, że wszystkie szczury zdrowe i bracia bliźniacy żyją 22 miesiące, a lub 24, a z fulerenami 44 do 48 miesięcy. I to samo się dzieje z myszkach. I na tej podstawie zostało przeprowadzone badania, analiza, że cząsteczka węgla o nazwie fuleren jest nazwana cząsteczką długowieczności. To tyle z mojej strony. Jak będą jakieś pytania, zapraszam na stoisko. Tak, wiem, że jest pytanie.
Już pytanie tutaj. Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie dotyczące skuteczności tego Auronu, na przykład w detoksykacji z metali ciężkich. Czy wykazywałby taką samą skuteczność jak przy ochronie przed stresem antyoksydacyjnym?
Tak, poproszę o maila i wyślemy link do badań, które potwierdzają również to, że oczyszczają z metali ciężkich.
Tak, bo jeszcze właśnie tutaj zauważyłam, że tutaj jest ten składnik dodatkowy właśnie tej krzemionki.
Bo nie wiem, czy tutaj Państwo się orientują, że krzemionka też właśnie usuwa te metale ciężkie, więc tutaj by mogła być taka synergia po prostu, tak? Na takiej zasadzie też.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Jest synergia i w ogóle jesteśmy jedynym węglem ogólnie aktywowanym, gdzie mamy połączone pierwiastki razem z węglem. To nie istnieje na świecie. Nam się udało ten proces stworzyć w naszym laboratorium, no i to jest nasz kolejny jakby sukces.
Czyli taka unikatowa synergia właśnie, takie podwójne działanie.
Tak, dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
Unikatowa na skalę światową. Niektórzy mówią, że na Nobla.
Już bo widzę, że tu pan miał pytanie.
<clears throat> Czy te fulereny przenikają przez barierę krew-mózg?
Nie. Znaczy C60 takie syntetyczne, tak, no bo mają 1 nanometr wielkość. W przypadku struktur fulerenopodobnych, jak węgiel biologiczny w naszym, nie przechodzą, bo są większe niż to, co pan mówi. Mamy ponad 380, więc w naszym przypadku nie.
Mhm. Ale to otrzymujecie z biomasy przez jakieś pirolizę, czy pod wpływem temperatury? Jakieś może tajemnice pan zdradzi co bardziej? Co to jest? Czy to jest z jakichś odpadów przemysłu roślinnego?
Mhm, tak. Proces jest całkowicie z biomasy, czystej biomasy. Mamy też jak jeden proces, nie wiem, czy pan kiedyś słyszał o biopolimerach. Biopolimery przyspieszają proces bakteryjny. I mamy to z biomasy i nie jest to w żaden sposób polimery, tylko my mamy własną technologię termiczną, czyli wygrzewania. Czyli my tą biomasę, tak w cudzysłowie, kisimy, dochodząc do jakiejś fermentacji, w pewnym momencie, tak jak kapustę, wyciszamy, wysuszamy i mamy pod taką technologię wygrzewania i w odpowiednim momencie gasimy dany proces, zatrzymując tą, gdzie potrafimy połączyć zwykły węgiel w atomy, czy węgiel zamknięty, plus nie wypalamy do końca pierwiastków, stąd mamy taką synergię tego wszystkiego. Jest zupełnie coś innego niż to, co pan mówi, jeżeli chodzi o takie działania. Więc przeciwwskazania, czy są? Generalnie biorąc te 8,5 tysiąca publikacji, nie było żadnych przeciwwskazań związanych. Tak jak wspomniałem, każdy węgiel, znaczy my jako ludzie, wiadomo, to każdy państwo wie, 18,5% składamy się w ogóle z węgla. I przez to, że my mamy ten węgiel aktywowany, to on po prostu wychodzi z organizmu, więc przeciwwskazania tak naprawdę jakbyśmy tą, jak czary mary z królika, Taką jedna fiolka w ogóle to starcza aż na 100 dni dawkowania tego naszego surowca. Jeżeli byśmy nawet ją zjedli całą naraz, tak, to efekt jest taki, że oderwie się zbyt dużo szybko toksyn naraz z układu z komórek, wejdzie do układu krwionośnego i powoduje tak, że będziemy czuć duże zmęczenie, po prostu takie, nie wiem, przeziębienie i tak dalej, no bo organizm musi zareagować i pozbyć się szybko tych toksyn. Więc to tylko coś takiego, ale tak to nasz cały proces przebadany działa w ten sposób, że mamy go tak, tylko że jest to, dawkujemy 2 razy dziennie przez rok, a potem taka jedna fiolka ma starczyć na rok stosowania, żeby zachować proporcje długowieczności tych badań potwierdzonych klinicznych, znaczy badań na zwierzakach, przepraszam.
Jaki procent tej substancji jest wydalany? Czy to jest 100%?
Jeżeli chodzi o biowęgiel, naszą biofulereny, to 100%. Jeszcze pan tam. To się nazywa połączenie pi, czyli połączenie atomów, a jak jest połączenie pi atomów, czy w przypadku fulerenu, to atomy są nierozszczepialne, to znaczy, że elektrony są też nierozszczepialne. To znaczy, że w przypadku węgla aktywowanego można sobie zabrać jakąś część elektronów i zostać w organizmie i koniec roboty, dlatego tego węgla aktywowanego musimy łyżkami jeść, tak, żeby się pozbyć. W tym przypadku jest zupełnie inaczej, że po prostu tego wabimy cząsteczki tlenu, czyli wolne rodniki, u nas jest fajniejsze środowisko, przyjść i ten elektron jest nieodczepialny. No i zostaje po prostu tak jak do jeża się przykleja lub wchodzi do środka, do węgla, w zależności w którym procesie. I to jest ta różnica, więc...
Serdecznie dziękujemy.
A, jeszcze tutaj pytanie.
Mam taką refleksję, bo pan mówi o chmurze elektronowej, o uśrednionych elektronach, które nie przynależą do poszczególnego atomu, tylko są taką chmurą. No to taką samą sytuację mamy w przypadku polifenoli, gdzie jest struktura benzenu, tylko że rozumiem, że to jest dużo większa cząsteczka, tak? Czyli w polifenolach mamy coś takiego, że mamy tą uśrednioną chmurę, ona nie jest przypisana do poszczególnego atomu węgla, dany elektron, tylko właśnie są Pojawi się taki rezonans, więc tak naprawdę to troszeczkę jest pewnie jakby takie bardzo porównywalne działanie do polifenoli roślinnych, które też wykazują takie właściwości, że rzeczywiście generują no, zatrzymanie procesów wolnorodnikowych, bo tworzą stabilny rodnik, który jest uśredniony, chmura elektronowa jest uśredniona na skutek rezonansu, więc taka, nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, ale <laughs> mam taką refleksję.
Powiem tak szczerze, po męsku, nie zrozumiałem.
Rozumiem.
Mam nadzieję, że jest to nagrane, odsłucham i się wyedukuję. I proszę o kontakt, albo skontaktuję z naszym profesorem i udzieli odpowiedzi.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na stoisko, jakby co.